Ludzie, którzy ogłaszają nad sobą, krew mnie zalewa, tak? Bardzo często później mają wylew krwi do mózgu, tak? Albo zaraz oszaleje. Problemy psychiczne, depresja, tak? I później czasami takie osoby przychodzą na modlitwę o uzdrowienie i nic się nie dzieje, bo tak naprawdę potrzebują uwolnienia od tych słów, tego przekleństwa, y, które ogłosiły nad sobą.
Przekleństwa, tak.
I pamiętam, jak y, warsztaty y, prowadziłem w Gołdapi, y, to tam właśnie jedna osoba powiedziała mi, że raz ogłosiła nad sobą, że mam serce z kamienia i, i miała później zawał, nie? I młoda osoba, tak? Dodam tylko tyle, nie? Że ta moc słów jest po prostu no, no niewyobrażalna, więc yy, no powinniśmy zgadzać się z Bogiem, tak? W księdze Jeremiasza, Jeremiasz, yy, Bóg mówi do Jeremiasza, oto kładę moje słowa w twoje usta, więc używajmy tych yy, słów, tak? Bo, bo myślę, że yy, zły duch wie, że jeśli wygra tą bitwę o nasz język, no to tak naprawdę yy, jesteśmy pokonani, tak? Nie, nie widać błogosławieństwa w naszym życiu, nie widać zdrowia, nie widać szczęścia, dlatego że yy, oddaliśmy język yy, złemu duchowi, tak? A Jakub pisze, że język jest jak ster statku, tak? Czyli to, co mówimy, yy, to determinuje całe nasze życie, że podąża, podążamy za swoimi słowami, nie? Jak ktoś ciągle ogłasza nad sobą, a nic mi się nie udaje, wiecie, porażka, nie dam rady i, i tego typu rzeczy, jestem słaby, jestem, nie wiem, za głupi, no to co ci ma wyjść w życiu, tak? Co ma ci się udać, jak po prostu sam siebie przeklinasz?